Dogrywam wam dalszą część vloga. No właściwie to pójdzie jako początek vlogu, a tak jakby pierwsza część pójdzie na koniec. Mucę teraz u siebie fasolę. Plon bez szału, w granicach 2 ton. Może będzie, może nie będzie. Zobaczymy, wszystko waga zweryfikuje. Jak to będzie, co to będzie. Wilgotność 13, 12, 7. Także bardzo, bardzo suchy, nie spodziewałem się. Wczoraj wieczorem patrzyłem, to było 17. Przez dzień uschło 4%. To jest bardzo dużo. Tym bardziej, że dzisiaj jest taka pogoda, wiatr, słońce, suszy na momencie. Jeden zbiornik już wysypałem. I to do kosze, do młucę. I jedziemy na kolejny kawałek. I będzie to u mnie tyle na dzisiaj. I jeszcze coś tam pewnie albo tutaj obok u sąsiada będę młócił, albo u drugiego. Zobaczymy. Ktoś się pytał o Pronara. Pronar jest, żyje. Nic mu się nie dzieje. Dobra. Tak, zostały mi tutaj jeszcze 3-4 rzędy. 4 rzędy. No to wysypałem koło tony 800 i tona 800. Będzie albo nie będzie 1,5 tony. 3 tony, 3 z haczykiem, to będzie 2 tony, ponad 2 tony powinno być fasoli. Tutaj są rzędy z 6 rządków, także z jednego siewnika. Prędkość 7,7, 1900 obrotów i lecimy. Młucę tutaj, ile tu młucę? 40 minut młucę. Także hektar mam już wymłócony w granicach 40 minut. Idzie sprawnie. Parę hektarów już dzisiaj wykosiłem. Zresztą tam zacząłem około 15. Jest godzina 19. W tym roku rekordów na fasoli nie będzie, niestety. To może chociaż cena będzie. Zresztą teraz to tam czytałem na jakichś tam forach, to cena 4,50.
No i tak, to sobie jeździmy, młócimy. Maszyna potrzebuje trochę mocy. Boost cały czas zapalony na wałku. Obciążenie dość spore, także 150 koni. Ale nawet w potężnej fasoli z obrotów nie schodzi. Na wałku też wahań prędkości nie ma. Także tutaj 150 koni to jest takie wystarczające do tej maszyny. To jest maszyna Double Master 2. Musieliśmy chodzić i poprawiać wałki z tego względu, że straszny dzisiaj wiatr był, robiły się trąby, wszystko porozwiewało, na tym kawałku jeszcze mało rozwiało, ale na kawałku tym koło domu to wszystkie wałki są rozwalone, każdy jeden trzeba chodzić i poprawiać. Także jeszcze tutaj widzicie fasola przede mną, to mnie czeka, tutaj jest 5-7 hektarów jeszcze, nie moja, dwóch sąsiadów. Jeszcze w tamtą i z powrotem i jeden kawałek będzie już wymłócony. <clears throat> Jutro dalej, godzina 6 pobudka, bo od paru dni tak wstaję, w pół do szóstej, o 5:00. Różnie, dzisiaj wstałem w pół do szóstej, jutro tak samo, bo rano zwijałem do wałków i cały dzień, całą noc trzeba jeździć. Parę godzin na sen. Stoi pronar. Ktoś się pyta o niego. Lalka. Jeśli ktoś chce skorzystać z moich usług, z usług młocenia, zapraszam na priv, wyślę numer. Będziecie mieli rzetelnie zrobione, bez pośpiechu, tak jak ma być, jak u siebie. O, sezon fasolowy zaczęty.
Disconnected.
Disconnected, connected.
Znowu jestem tutaj sam, przed oczami ciebie mam. Widzę w oczach twych wielkie łzy. Widzę szczęście w tobie jest, kochasz mnie, mój każdy gest. Jak powiedzieć mam, że ja gram? Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak czy tak, ja się nie ożenię, bo ja tak wolność sobie cenię. Duży rytm, muzyka gra, na parkiecie ty i ja. Widzieć ty mnie chcesz, dobrze wiem. Łyk szampana na twą cześć, chciałabyś, czy chcesz, czy nie. Jak powiedzieć mam, że ja gram? Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak czy tak, ja się nie ożenię, bo ja tak wolność sobie cenię. Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak czy tak, ja się nie ożenię, bo Ja tak wolność sobie cenię. Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja.